Witam, z tej strony Kuba Łowi. Dzisiaj będziemy mieli okazję łowić na takim zbiorniku wiejskim. Przykro mi, ale na lód akurat nie da się wejść. To wydrążyłem o tutaj takie właśnie małe przeręble. Prawie z każdej strony. Prętem, bo akurat wiertła nie mam. Mówię to od razu. Ochotki w mojej miejscowości nie da się kupić, jest niedostępna. Dlatego i wyłącznie dzisiaj mamy do użytku wątróbkę i kulki chlebowe. Nie wiem, jakoś profesjonalnie to nie wygląda. Nie jest to jakieś cudo. Dzisiaj będę miał do użytku dwie wędki podlodowe marki Konga. Z domowej roboty z pławikami. No to założę zestawy i jeszcze przyjdzie mój pewien kolega. Skroiłem już w tym czasie wątróbkę. Teraz założę ją na haczyk. Mam tutaj też domowej roboty mormyszkę. To teraz postaram się to założyć na haczyk. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy będzie to dokładnie widać. Dobrze, to teraz przystąpimy do ustalenia gruntu i zarzucenia zestawu. Jeden zestaw jest już zarzucony. Przykro mi, ale akurat nie mogę dostosować gruntu, ale spławik jest pod wodą, ale doskonale go widać. Zaraz spróbujemy dostosować grunt na drugiej wędce. Tu jest pięknie. Tylko że lód jest trochę za słaby, żeby na niego wejść. Dobrze, spróbujemy trochę je podrzucić. Mam tutaj trochę takiej zanęty owiniętej taśmą. Takiej, oto można powiedzieć, że butelki. Teraz dosypię takiej zanęty do każdej z dołków. Tutaj jest na chlebową kulkę, a tutaj mamy na wątróbkę. I czekamy na branie.
W tym czasie do każdej podosypuję trochę zanęty. Tylko sekunda, wyczyszczę ekranik w kamerze. Dobrze, dobrze, już po wyczyszczeniu ekranika dosypujemy do każdej po trochę kulek. Oj. Dobra, i to sobie opadnie na dno. Spróbuję przywołać ryby. Myślę, że coś dzisiaj złapiemy. No to mam cela. Sekunda, dosypię tutaj. Już do każdej z dziur podonęcałem. No i wystarczyło czekać na branie. Mam jeszcze tutaj taką jedną przynętę, aż wam pokażę. Haczyk tu mam jakieś. Coś małego woblerka. Blaszki. I mam też taką poziomkę, na którą będziemy dzisiaj łapać. Takie malutkie. Może się nam coś uda dzisiaj złapać. No to widzimy się za 15 minut. Położę kamerę na statywie. I tak będziemy czekać. Ja teraz wezmę ruszę. Widzicie w ogóle spławik? Powinien to wziąć. Dobrze, widzimy się za 15 minut.
Przykro mi, minęło już pół godziny. Siedzę tutaj cichutko, a tutaj... O, o, o. Nie, pusto. A tutaj żadnego brania nie mam. Nawet miałem parę ochotek. To spróbowałem, ale nic, kompletnie. Spróbuję podlodowego spinningu, tak ja to nazwę, i spróbuję połowić na oto tą poziomkę, a to wezmę takiego małego woblerka albo małą obrotówkę. No to będziemy próbować. Ciutko założę do kamery statywik malutki. Przepraszam za to pikanie, ale muszę czasem sprawdzać. Tak na kamerze. Jak tam u was? I od razu to mówię, na 100 subskrypcji będzie konkurs. Taki przedwstęp robię. Do wygrania będą akcesoria spinningowe. Ściągnąłem trochę żyłki z kołowrotka. No i teraz będę nawlekał poziomkę. Nawlekę ją poza kamerą, bo jest to dość problematyczne. Ja do tego używam żyłki 0 bodajże 10 albo 0,8. A jakiej wy używacie? Oj, oj, oj. Malutki otworek jest tutaj, trudno to zawiązać. Aby mi się nie zerwała, bo mam tylko jedną. Kurczę. Kurde, jakie to trudne. Trudne.
Kurczę, no ja nie mogę. Spodziewałem się założenia. O, jest. Udało się. Jest poziomka. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Teraz będę na nią łowił. No to lecimy do przerębla. No to proszę bardzo, ona się tak prezentuje. Jest to dość stary przynęt. Ma ze 20, może więcej lat. Spróbujemy tutaj blisko krzaków. Trochę trudno mi się to tak operuje. Dobrze, no to ja tak trochę popracuję przynętą. I widzimy się za parę minut. Może się uda jakiegoś okonia wyłowić. Dobra, no i teraz będziemy próbować łapać. Opuszczamy przynętę na samo dno i pulsacyjnie próbujemy tak ruszać.